Dzień dobry. Hej, hej. Witam w poniedziałkowy poranek. Zaczynamy kolejny tydzień. Mam nadzieję, że macie dużo energii i zapału do tego, by rozpocząć po weekendzie tydzień pracy. Kto miał weekend, ten miał weekend. Wiem, że część z nas pracuje także w weekendy. Zaliczam się do tych osób. <laughs> E, więc, e, więc tak, no, jedni będą iść do pracy, inni może będą mieli akurat wolne. W każdym razie jest to pierwszy dzień tygodnia i fajnie jest dobrze rozpocząć ten tydzień. Dlatego zobaczmy, jak, jak w kartach Osho pokazuje się wskazówka dla nas na ten tydzień. Na ten tydzień. No tak, na ten tydzień w pewnym sensie. Na poniedziałek, jedenastego marca, na początek tygodnia. Zobaczymy, może, może pokaże się e, jakaś energia przewodnia. W tamtym tygodniu mieliśmy e, taką energię e, kreacji, e, tworzenia, mm, wychodzenia jakby do, do przodu, robienia pierwszego kroku, e, rozpoczynania. Energia wczorajsza na niedzielę już była zgoła inna. Więc zobaczmy, jak będzie wyglądał ten poniedziałek. Jak wygląda energia na poniedziałek jedenastego marca? Poniedziałek jedenastego marca. Poniedziałek jedenastego marca. Przemiana. No i już mamy inną energię, inną i widać to już w karcie na niedzielę, na wczoraj i w tej karcie. Możemy tutaj dopatrywać się powiązania z, ze śmiercią z tarota, ale tak jak zawsze powtarzam, dzisiaj także to powtórzę. To są troszeczkę inne energie. Troszkę inne, to nie można tak jeden do jeden na to patrzeć. Ale jesteśmy twórczymi, inteligentnymi ludźmi i możemy jedno z drugim połączyć i dzięki temu stworzyć inną, nową jakość. Dlatego miejmy oczy i umysły otwarte. Obserwujmy to, jak Osho ma się do tarota, a jak tarot ma się do tej talii. Komentarz do karty trzynastej Wielkich Ar- Arkan w tarocie Osho. Przemiana. Postać w środku tej karty siedzi na rozłożystym kwiecie pustki i trzyma symbole przemiany. Miecz przecinający więzy iluzji, węża odmł- odmładzającego się zrzucaniem starej skóry, zerwane łańcuchy ograniczeń i symbol wychodzenia poza dualizmy yin i yang.
Jedną dłoń trzyma na wysokości pępka, w geście otwarcia i przyjmowania. Drugą dotyka ust śpiącej twarzy, symbolizując ciszę, która przychodzi wtedy, gdy odpoczywamy. Nadszedł czas głębokiego przyzwolenia na to, by sprawy biegły swoim własnym rytmem. Pozwólmy istnieć bólowi, smutkowi i trudnościom. Zaakceptuj ich faktyczność. Przypomina to doznanie Gautama Buddy, który, który wiedząc, że nie może zrobić nic więcej, po latach zarzucił poszukiwania. Po tamtej nocy dostąpił oświecenia. Przemiana nadchodzi w swoim czasie, tak samo jak śmierć. I podobnie jak śmierć przenosi cię z jednego wymiaru w inny. Cytat z Osho. Mistrz w Zen jest nie tylko nauczycielem. We wszystkich religiach mamy do czynienia jedynie z nauczycielami. Uczą cię oni tematów, których nie znasz i proszą, byś wierzy, wierzył im słowom, bo nie ma sposobu na to, by te doznania uczynić obiektywną rzeczywistością. Nauczyciel też ich nie zna, tylko w nie uwierzył i przekazuje swoje wierzenia komuś innemu. Zen nie jest światem wierzących, nie jest miejscem dla wierzących, jest on dla odważnych dusz, które potrafią porzucić wszelką wiarę, niewiarę, zwątpienie, rozum i umysł. I mogą po prostu wejść w swoją czystą egzystencję bez żadnych granic. Zawiera się w tym ogromna przemiana. Gdy więc inni zajęci są filozofiami, Zen zajmuje się metamorfozą, przemianą. Ta autentyczna alchemia dokonuje przemiany ołowiu w złoto. Trzeba jednak pojąć jej język, nierozumiejącym, pełnym intelektu umysłem, ale kochającym sercem. Czy choć posłuchać, nie zastanawiając się, czy to prawda, czy nie. Nagle przychodzi chwila, gdy dostrzegasz to, co przez całe życie ci umykało. Nagle otwiera się to, co Gautama Buddha nazwał osiemdziesięcioma czteroma tysiącami bram. Coraz bardziej skłaniam się do tego, by zrezygnować z czytania cytatów z Osho, ponieważ są takie ofensywne i, i agresywne, mam wrażenie. Osobiście bardzo się nie zgadzam z tym, jakoby Zen miał być jedyną religią, która zajmuje się metamorfozą i przemianą duszy. Wcale tak nie uważam. Jednak zgodzę się z tym komentarzem. Zgodzę się z tym komentarzem dotyczącym, dotyczącym karty.
Szczególnie z tym fragmentem: pozwól istnieć bólowi, smutkowi i trudnościom, zaakceptuj ich faktyczność. I dalej, że przypomina to doznanie Gautama Buddy, który zarzucił poszukiwania, bo był tak zrezygnowany i wtedy, kiedy się poddał, dostąpił oświecenia. I uważam, że takie poddanie się temu, co nas przeobraża, tym płomieniom, temu, tym, mamy tutaj ogień, światło, wodę, kompletną metamorfozę Feniksa, który rodzi się z popiołu, który się spala, tego węża i, i przede wszystkim ten symbol yin i yang, który, tak jak jest tu napisane, przełamuje tę różnicę, te dualizmy pomiędzy tym, co dobrym, dobre i niedobre. Życie w takim bardzo dualistycznym podejściu i segregowaniu sprawia, że takie momenty przeistoczenia są trudniejsze niż mogłyby być. Nasz umysł, nasz umysł chce wszystko zaszufladkować, ponieważ wtedy czuje się bezpieczny. Oznakowanie tego, co się z nami dzieje, tego, co doświadczamy, konkretne nazwanie tego sprawia, że mamy takie złudzenie kontroli nad tym, co się dzieje. Mamy takie przekonanie, mam wrażenie, żyjąc w Europie, kapitalistycznym bądź co bądź kraju, gdzie coraz więcej mamy obowiązków na siebie narzuconych, że kiedy to my kontrolujemy coś, albo mamy takie wrażenie sprawowania nad czymś kontroli, że wtedy y, mamy realny wpływ na to, co się wydarzy. A myślę, że duża część z nas może potwierdzić to, jak znikomy mamy wpływ na wiele sytuacji w naszym życiu. I jak nasze opieranie się wobec zmian, które przychodzą, trudnych, wyzywających nas sytuacji życiowych, tylko sprawia nam ból. Odbiera tę, to poczucie kontroli, decyzyjności, raczej złudzenie tego.
I sprawia, że cierpimy. Zamiast pozwolić życiu się toczyć, a nam po prostu żyć. Jakby nie było. Jak to się mówi, było tak, była taka cudowna, takie cudowne przesłanie od więźnia obozu koncentracyjnego, który mówił, że człowiekowi można odebrać wszystko, dosłownie wszystko, godność, pieniądze, szacunek, postawić go w okropnych sytuacjach, ale jednego nie można mu odebrać, tego jak on będzie postrzegał tę sytuację. I myślę, że musimy po prostu o tym pamiętać, że jakiekolwiek sytuacje nam się nie przydarzają, jakkolwiek one obiektywnie byłyby dobre, niedobre, trudne, łatwe, przyjemne lub nie, jedno zależy tylko od nas. To, jaki my będziemy mieli wobec nich stosunek. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia w kolejnych filmach. Pa, pa.